4356 traderów, a samotna nauka? Różnica jak dzień i noc. Ludzie, samotna nauka tradingu to prawdziwy horror. Każda strata to osobista drama, każde pytanie zostaje bez odpowiedzi. Siedzisz sam przed wykresem o 2 w nocy i się zastanawiasz, czy to ma sens, czy to, co robisz, jest w ogóle poprawne. I posłuchaj uważnie, bo to był przełom w mojej drodze. W Trader Akademii jesteś częścią żywej społeczności 4356 traderów. Zawsze ktoś online, zawsze ktoś chętny do pomocy, zawsze ktoś, kto przeszedł przez to samo, co ty. Jesteś na wspólnej drodze do sukcesu. 4356 aktywnych traderów gotowych pomóc 24 godziny na dobę, natychmiastowa pomoc, a godziny samotnego zastanawiania, motywacja w trudnych momentach, a poddanie się, znajomości z ludźmi na podobnej drodze życiowej i na całym świecie. Akademia Traderów to największa polska społeczność wzajemnie pomagająca sobie i się wciąż rozwijająca. Napisz społeczność, jeśli chcesz wsparcia naszego i razem się uczyć.